W jaki sposób widoczność szczegółów zależy od trybu wyświetlania? Niektóre szczegóły obrazu, zupełnie niewidoczne w konkretnym trybie wyświetlania, odświetlane są bardzo wyraźnie w innym trybie wyświetlania. Popatrzmy na chmurę punktów ze śródmieścia Zamościa w trzech różnych trybach wyświetlania danych skaningu laserowego. Pierwszy tryb, w którym obecnie jesteśmy, to hipsometria, czyli dane o wysokości. Drugi tryb to tryb R G B, który wyświetla kolory zbliżone do naturalnych, zebrane przez kamerę cyfrową. Trzeci tryb to tryb intensywność. Skoncentrujmy się na obszarze wskazanym zielonym kwadratem. W trybie hipsometria, w którym teraz odświetlane są dane, w obszarze zielonego kwadratu widzimy jednorodne dane, nie ukazujące nam żadnych innych obiektów czy szczegółów. Można wysnuć stąd wniosek, że rzędna Z posiada taką samą wartość we wskazanym obszarze. Przełączenie w tryb R G B wskazuje trochę więcej danych. Widzimy, że w obszarze wskazanym zielonym kwadratem znajduje się zebra, czyli przejście dla pieszych. Przełączenie w tryb intensywność w sposób jeszcze bardziej wyraźny ukazuje obszary pasów namalowane farbą na nawierzchni drogi. Jak widać, włączenie trybu intensywność najlepiej pomaga zobaczyć przejścia dla pieszych, pasy drogowe namalowane farbą na nawierzchniach dróg. Tryb R G B ukazuje te dane w sposób nieco gorszy, a w trybie hipsometria w ogóle ich nie widać. Przełączę się jeszcze szybko raz między tymi trybami. Hipsometria, R G B, intensywność.